Siema moi drodzy, z tej strony Seba, dzisiaj kontener i coś tam B, coś tam C, coś tam.
Okej, ruszajmy.
Yy, jedziemy moi drodzy, tu w ostatnim odcinku serek wiejski został przywieziony, no i z tego właśnie miejsca jedziemy po następny ładuneczek, chyba w tej samej firmie, coś mi się zdaje, ale nie jestem pewien. Tak, je, to, to jest w tej samej firmie ten kontener i coś tam B, coś tam C, coś tam. Wiem, wczoraj niedzie-, w niedzielę filmiku nie było, ale dajcie trochę odpocząć, <coughs> nabrać sił. Podpinamy kontener i moi drodzy, lecimy dalej z tematem.
Do roboty.
Yy, pięknie się prezentuje moje Volvo, choć nie należy do najszybszych. Fotka musi być. dwieście, koło dwustu czterdziestu pięciu kilometrów, moi drodzy. Więc widzicie, sobie lecimy. Kontener I B C. Widzicie, masa dwanaście ton. Więc nie powinno być problemu, moja ciężarówka powinna sobie dać z tym ładunkiem radę. Yy, aczkolwiek za parę filmów, yy, które już mam nagrane, moja ciężarówka przejdzie metamorfozę leciutką. Będzie wstawiony do niej mocniejszy, moi drodzy, silnik. Ten, który mam, to jest koło czterysta, czterysta dwadzieścia koni? Coś takiego. Ale będzie koło czterystu dziewięćdziesięciu, więc spokojnie te, te, te większe ładunki, takie, yy, no jak to się nazywa? No większe pod względem masy, masowym, tak? Powinny dać spokojnie radę, moi drodzy. Sorry gdzieś tam za jakieś laksony, ale moi drodzy, no internet, kiedy to nagrywałem, odmawiał posłuszeństwa.
Skręć w lewo. Skręć w lewo.
Pozdrawiam multimedię. No więc moi drodzy, tak to jest. Wczoraj filmiku nie było, ale już dzisiaj ten filmik się ukaże, czyli dzisiaj poniedziałek. Poniedziałek, nie wiem, zaraz zobaczymy.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota.
Skręć w prawo.
Na cały tydzień powinno być filmików, tylko jeszcze muszę nagrać audio, swój monolog. Więc no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie.
Są małe jakieś przycinki, ale no wybaczcie, moi drodzy. Będę starał się, żeby te odcinki były też różnorodne, że nie tylko wieziemy jakieś, o tak jak tutaj, jakiś kontener I B C, czy co to tam <clears throat> jeszcze, ale też postaram się <clears throat> specjalne ładunki, te Special Transport, bo wi-, widziałem, że wam się spodobał odcinek ze Special Transport, no to na pewno będzie większy, więcej takich.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda.
No, a jako że dzisiaj jest poniedziałek, no to od rana, czyli jest ósma dwadzieścia trzy, usiadłem, żeby nagrać monolog, moi drodzy, żebyście mieli od poniedziałku co oglądać.
Jedź prosto.
Oczywiście niektóre, niektóre ładunki, tak jak zobaczycie, po prostu, no, przerosły moją ciężarówkę pod względem masowym. Aczkolwiek, no, nie było tak źle, jak przypuszczałem, nie było jakichś tam stromizmy, czy jakichś innych różnych podjazdów, zjazdów i w ogóle.
Jedź prosto.
Więc się udało, moi drodzy. Są przycinki, ja to też ten... <clears throat> Przycinki zawsze mi się zdarzają, moi drodzy, jeżeli chodzi o internet, jak nagrywam wideo w wieczorem, dlatego że wtedy jest większa liczba osób. Jakbym nagrywał to rano, szósta, siódma, to chyba nie byłoby problemu, aczkolwiek <clears throat> aczkolwiek zobaczymy.
Jedź prosto.
Więc tak jak mówiłem, dzisiaj, dzisiaj nagrywam monologi do tych wszystkich filmów i od dzisiaj powinny filmiki poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Zobaczymy, może gdzieś tam zrobię sobie małą pauzę, małą przerwę od nagrywania odcinków. Zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy. Pomóżcie mi wbić tych stu subskrybentów, a naprawdę będę very, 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 very happy, moi drodzy. Więc jeżeli wam odcinek przypadnie do gustu, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie swoim znajomym, może polubią ten filmik, kanał, może ta tematyka ich też, też zainteresuje. Są też różne fejle, są też różne wpadki na, na nagraniach, moi drodzy, ponieważ Ograniczenia prędkości nie obowiązują. Mam ściągnięty kaganiec w ciężaróweczce, więc czasami wyjdą jakieś dziwne akcje, moi drodzy.
Jedź prosto.
Dziwne, nie dziwne. Zobaczymy. Czasami gdzieś tam, wiecie, wyjdzie tak jak nie powinno, albo jak powinno. No to zobaczymy. No, ale mi to sprawia radość, takie, <coughs> takie jeżdżenie, moi drodzy, z punktu A do punktu B, jako że gdzieś tam w odcinku poprzednim mogliście zauważyć, że mamy tylko niecałe półtora procenta odkrytej mapy, więc moi drodzy, postaramy się to nadrobić. Oczywiście nie zapominając o tym, że hajs się musi zgadzać, więc ładunki będziemy brali z, te, z górnej półeczki. Oczywiście, jeżeli będzie, no wiadomo, na przykład y, będziemy w Gdyni, czy tam w Gdańsku, a będzie na przykład na Kaliningrad y, ładunek, gdzie tam sto ileś kilometrów, czy dwieście, no to wiadomo, że takiego ładunku się podejmę, ponieważ chcę sobie pozwiedzać tam te wschodnie rejony. Oczywiście też Hiszpania, Portugalia, Włochy, też, też chciałbym tam Estonia, Łotwa, Litwa, też, też akurat są jak najbardziej osiągalne. A moja ciężaróweczka ciśnie, wyprzedza. No, więc moi drodzy, taki odcineczek luźny w poniedziałek. Mam nadzieję, że się podoba.
Jedź prosto.
No wiadomo, gier, każdy, każdy, każdy youtuber po prostu przedstawia swój punkt widzenia. Ja akurat tą gierką się bawię, moi drodzy. Wiadomo, że jeżeli by chodziło o realizm, to na pewno bym grał tak jak trzeba.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Teraz te, teraz te ładunki, teraz te zlecenia szybciej wykonuję, nie mam ogranicznika, ale moi drodzy, jak spłacę kredyt, który mam zaciągnięty w banku, to moi drodzy, no włączę sobie ogranicznik, będziemy jeździć przypisowo, wszystko wiadomo, wiecie o co chodzi.
Aczkolwiek yy, jakoś nie wyobrażam sobie, oczywiście w grze, nie wyobrażam sobie pokonania tysiąca czterystu kilometrów przy GeForce Now, yy, wiecie, w jednym odcinku czy w jednym rozdaniu. Więc tak sobie dobieram po prostu materiał tutaj na nagrania, aby nie przekroczyć tej godziny, która jest darmowa w GeForce Now.
Jedź prosto.
No więc, no moi drodzy, tak to jest. Jeżeli chodzi o inny, inny content na moim kanale typu <clears throat> Car Mechanic Simulator, nie wiem, czy będzie, ponieważ zauważyłem na filmie, że no laguje, chyba że są jakieś fiksy, nie fiksy, patche, żeby <clears throat> moi drodzy to usunąć, żeby to było, miało ręce i nogi.
Trzymaj się prawej strony.
Więc tak to jest, moi drodzy. Oczywiście też nie zapominam, jeżeli będę miał czas, jeżeli będzie wszystko ok, no to nagram ten poradnik symulatora de-, z demolki.
Zjedź w prawo.
Chyba tak. Gdzieś tam y, widz mi napisał, więc drogi widzu, cały czas pamiętam. Symulator demolki bez żadnego wirusa, moi drodzy.
Skręć w lewo.
No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Wiadomo, że czasami antywirus, moi drodzy, krak, kraka, czy tak, mówimy tu o lekko nielegalnych produkcjach. Kraka czasami wykrywa antywirus jako wirus, a to tak naprawdę,
Jedź prosto.
tak naprawdę po prostu to nie jest wirus, to jest takie, no, żeby z gry nielegalnej zrobić półlegalną, czyli żeby mieć pełną wersję, moi drodzy, a nie żadne demówki.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Więc moi drodzy, zobaczcie, jak szybko trzy, prawie czternaście minut minęło, prawie dwanaście, sorry, dwanaście minut minęło i my już dojeżdżamy po prostu, moi drodzy, na bazę z tym kontenerem.
Zjedź z ronda. Skręć w prawo.
A tu musimy, tutaj I N G coś tam Chemicals.
Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich.
O, widzicie? Wjeżdżamy na firmę. Człowieczek se tam siedzi. Mam nadzieję, że nie pali, bo wszystko się by rozwali. No i gdzie my mamy, moi drodzy, zaparkować? A, tu musimy. Tak, czterysta dwudziestokonne. Moje, moja mała maszynka czterysta dwudziestokonna. Więc ciśniemy. Mam nadzieję, że jeszcze raz odcinek Wam się spodobał. Subskrypcja, komentarz, lajczek mile widziany. Tu chyba była jakaś studzienka, <clears throat> ale no. Jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Czas rozpiąć ładuneczek i podjąć się kolejnego wyzwania, kolejnego ładunku, bo kredyt sam się nie spłaci. Firma też musi prosperować, moi drodzy. Więc